3, 4.
Siemano widzowie, witajcie w nowej grze Hitman AK-47 i to jest nowy Hitman, to nie jest Hitman 3 jak tamten, tylko to jest inniejszy Hitman jakby.
Powiedz widzom, do jakiego miasta się wybierasz.
Wybieram się do miasta Paryż.
Do Paryża, tak? No to jedziemy.
Misja w Paryżu. Załóżmy tutaj, ja sobie. Tutaj.
Pod przykrywką będziesz pracował?
No.
Okej.
Co jeszcze? Tam coś jest. Idź tam, bo nie mogę. <laughs> Co jest? A gdzie ja to dałem w ogóle? Czekajcie. A tutaj. Dobra. Tutaj tam tego.
Do łazienki idziesz?
Nie.
Weź sobie jakąś spluwę z tłumikiem.
Tłumikiem spróbuję. Nie, bo to jest jakby gdzieś się nie mógł to za to hakowania.
No.
Więc to biorę. Tutaj ja tam jakąś spluwę. Mam pistolet. Weźmy jakiś nóż. Albo shurikeny. Shurikeny będą najlepsze.
Dobra, zaczniesz ty dzisiaj grać czy nie?
Zaczynam dopiero. Włączam.
Dobra, jest wczytywanie. Filip się czuje jak rybka w wodzie.
Nie słuchajcie go.
Jak to nie słuchajcie go? Nawet ty musisz mnie słuchać.
Ja cię nie muszę słuchać. Nic nie mów takiego.
Musisz mnie słuchać.
Nie muszę.
To ja trzymam ci mikrofon, a ty tak mówisz?
Żartuję.
No.
Tylko tak pewnie nie mów. To jest taki.
Co ty mu robisz? Czego ty go tak dusisz?
No bo chcę zdobyć jego strój.
Kurde, jeszcze go do gaci rozebrałeś.
No właśnie, i teraz to wyrzucę. Leć, samolociku! Daj to spluwę. Nie wiem, znaleziono ciało, ale to tam na dole.
Do przebrania miałeś zabrać.
No przebrałem się.
Aha.
Wyskakuj tu. Nie wiem, czy on nie dostanie jakiegoś zawału, <laughs> jak tylko będzie robić. Dawaj tam. Jest jakaś osoba, by ją zepchnął, jakby nie było tego szkła. Ale nie mogę niestety, bo jest szkło. A go miało tu nie być. Tu coś jest, to nas nie interesuje. Tylko właśnie kogo mam zabić, to on mnie nie może widzieć.
Idź tam do dziury. Właź tam. Tylko mnie zatrzymujesz. Cicho bądź.
Przecież wyglądasz jak pracownik, nie?
No właśnie, powiedziałam.
Tylko z karabinem.
Myślisz, że pracownicy nie są z karabinem. Oczywiście są. Idziemy do kibelka. Co to było? A, to zhakowanie. Już zapomniałem, co to było. A to jest to. To ja po co to wziąłem, jak tu nic nie ma do zhakowania. Niepotrzebne mi to. Super po prostu.
Wydaje mi się, że musisz iść gdzieś do jakiegoś biura.
Wiem, tu jest osoba, którą muszę zabić. Tylko jej nie zabiję, bo każdy zauważy. Patrz, no bo patrz, tu są ochroniarze.
Myślisz?
Dobra, mogę go już.
No ale weszłeś teraz do łazienki. Co będzie?
No czekaj, bo...
A shurikena wybrałeś?
No, żeby jakaś osoba po niego przyszła.
Jak się nazywa ta osoba?
O, to muszę zabić.
To babę?
No, babka. Babka wiar.
Babka VR.
Dzień dobry.
No i pięknie. Co ty go do szafy wciśniesz?
No.
Myślisz, że go nikt tutaj nie znajdzie?
Nie znajdzie. Nikt w tej grze nie zagląda do szafy.
Mhm.
Dzień dobry, proszę pani. Co chce pani tu? Co pani tu robi? Proszę sobie stąd, proszę pana iść.
Czekaj, zrób pauzę. Wracamy po krótkiej przerwie. Musieliśmy sprawdzić, czy sprzęt odpowiednio działa.
No właśnie, teraz stajemy tutaj shurikena, żeby ktoś po niego przyszedł. I ten gość oto teraz po tego shurikena. Nie ta osoba, którą mam zabić, dobrze. Przynajmniej ją zabiję w końcu. Teraz. Zabita. Pierwsza jest zabita. Mamy pierwszy cel mój.
No, żeby im się nie nudziło, oddałeś ich do szafy obydwoje, tak?
No właśnie, żeby jej się nie dodzięła. Nie widziałam tego wcześniej shurikena.
No i gdzie teraz idziesz?
Nie wiem, gdzie mam iść. Mam zabić gdzieś.
Tam jest kropka.
O to muszę zabić.
To dawaj na dół.
Jak jest tam, ja nie wyjdę, bo ten oto jest gość, żeby on mnie nie może widzieć. I tamten, kogo mam zabić, nie może mnie widzieć.
Nikt mnie nie może widzieć w tej grze.
Jest wieża Eiffla w Paryżu.
Co?
Jest wieża Eiffla w Paryżu.
My nie jesteśmy w wieży Eiffla.
Jak nie? Paryż jest, zobacz, odwróć się i zobacz, że jest wieża Eiffla, jest katedra Notre Dame.
O tam, o!
No zobacz, tutaj jest wieża Eiffla.
Widzę.
Ja tutaj byłem.
Tak? W Paryżu?
No. I to chyba z 1000 razy.
Naprawdę?
Naprawdę.
A potem byłeś jeszcze w pracy.
Tak, jak pracowałem jeszcze.
Co? I co jeszcze?
No to wtedy byłem.
Prasy?
W Paryżu byłem.
Ale gdzie pracowałeś? Powiedz.
No, na busiku.
Na? A no tak na busiku. Widzowie, mój tatuś pracuje na busiku.
Nie, teraz już siedzę z tobą w domu.
Ale będziesz pracował na busiku, tylko na razie ty przerwę robisz.
Ale czekam, aż ty prawo jazdy zrobisz i pojedziemy we dwóch.
Naprawdę?
Naprawdę.
We dwóch.
No.
Nie to chyba...
Wiesz, jak się ze starym dobrze zwiedza świat?
Ja nie chcę bez mamy.
Bez mamy?
No.
Będziemy do niej dzwonić na wideo.
Nie. A jakiej będę dawać dzióbki?
Mamy dzióbki? Nie jesteś za duży?
No. Nie jeszcze. Będzie mały dziulotek.
Mały dzidziulotek.
No, mam nie. Tylko nożyczki, a nożyczki.
Poproś mamę, żeby ci dała suba teraz. Może zostanie twoim widzem.
<laughs> Na pewno.
No spróbuj.
Czy to się ta... A, Saturn. A ja przeczytałem Sychy Akuj. Wiecie, bo miałem skakować?
Nie chyba zatruć miałeś.
No właśnie, pomyliło mi się.
Dawaj tędy na dół.
No tu.
Myślisz, że to dobry pomysł? Porynnie w dół?
Dobry, dobry. Mam nadzieję, że się nie umrę. Jak ten debil właściwie, co nie umiesz, jest nienormalny, prawda?
X-em daj.
X daje.
O, hyc, jak w Tomb Raider, nie?
No właśnie.
Hycnął sobie jak Lara Croft. A tobie czas tam idzie na górze, widzisz?
Wiem, ale to jest, to mi tylko odlicza ile... A nawet minuta jeszcze nie minęła.
Jak nie minęła? To jest 8 minut 30 sekund. Dawaj X-em.
Nie widzę Xa.
To się popatrz na skrzynię biegów. A nie, to klawiatura.
Potem to by już by lepiej by szło.
No, nie wszyscy mówią, że będzie łatwo.
Łatwo, łatwo.
Zobaczymy. Jutro grasz w GTA 2.
Ile to jeszcze trwa? Do kolejnego, żeby gdzieś przeszedł. Nie chcę tego. Jak jakiś, żeby każdy widzi. Na dole. Jeżeli się mnie zaraz zauważą, to się skończy pyskowanie. Nie lubię tego. Wtedy jest szybciej. Teraz super, teraz sobie zejdę na spokojnie. Super, ile to jeszcze trwa, żeby przejść na dół, ten głupi. O, tu jest góra. Na górę nie chcę, już byłem tam, wiem co tam jest. To stworzyłem.
To też wszedłeś dookoła, tak? Chyba tutaj byłeś. Czy to nie tutaj?
Bo to, że byłem tutaj, a ja tyle szłem. Super! Cieszę się bardzo.
Jakiś ziomek tu stoi.
Teraz nie będzie tu stał tylko
Tylko spadnie w dół, ale tam jeszcze jego kobieta stoi.
kobieta? Kobiety nie chcę bić.
O, pali fajkę.
Kobiety nie chcę bić.
Chyba będzie problem.
Jaki problem?
Chyba cię zauważyli. Aż się Paryż na czerwono zrobił.
Jak czerwono. To parę się strzał.
I co, myślisz, że cię nie zobaczą?
Nie zobaczą, to jest ulubiona kryjówka śmierci Hitmana? Kto we mnie strzela?
Z dołu.
Skąd oni mnie zauważyli?
Mówiłem ci, że cię zobaczą.
Mają jakiś wielki wzrok?
Nie wiem.
Ty tam, bo zaraz wyciągnę pistolet. Nie mogę wyciągnąć.
No bo wisisz i masz ręce zajęte.
Jak tu się... Jestem?
Co zrobiłeś?
Wychodzę z tej mapy.
Dlaczego?
Wychodzę z mapy.
No, trzeba było dokończyć.
Nie, nie umiem.
Jak to będzie wyglądać, jak ty kanał chcesz założyć z profesjonalnym graniem, a wychodzisz z mapy jak szara myszka? Trzeba było ich ładować.
Chcę grać. I do mapy.
No dawaj z powrotem.
Nie. Nie.
To dospaić.
Co?
Dospaić.
To jakie?
Do fotelu idź. Spa. SPA. Tu jest spa. Cofnij. No dawaj La Spezia. We Włoszech. Tutaj też byłem. Zobaczymy, czy tak samo jest.
A ty tu byłeś w takim miejscu?
Tak.
O tutaj?
No.
Widziałeś takie coś?
No.
A puścili cię tam?
No.
Naprawdę?
No.
A w Hitmanie to tu nie wpuszczają.
A mnie wpuścili.
Bo w Hitmanie są ludzie głupi.
No właśnie. O, wieża na rynku głównym. Tutaj byłem.
Dawaj tutaj. O, a byłeś tutaj?
No nie wiem, czy w laboratorium byłem. Laboratorium jest pewnie zmyślone.
To jest doktorek, będę doktorkiem Kane.
No.
No dobra, graj.
Czekaj.
Nie chce mi się tego oglądać, jak ty to wybierasz.
Wybieram sobie rzeczy. A tatuś lubi, jak wybieram rzeczy.
Kto lubi?
Lubisz, jak wybieram sobie rzeczy.
Ja nie lubię.
Dawaj ze 4.
Zapytaj się widzów, co oni wybierają, niech komentarz napiszą.
Wiem, że to jest Hitman tak naprawdę.
Słyszysz?
Co?
Zapytaj się widzów, co oni by wybrali, niech napiszą w komentarzu.
Co wy tutaj wybierzecie? Patrzcie, ile tutaj jest rzeczy. Dużo po prostu.
Poproś ich o komentarz.
I napiszę taki komentarz sobie, jaką mapę wybraliście w Hitmanie. Teraz gramy.
Zaraz mi ręka odpadnie od trzymania tego mikrofonu. Jeszcze ty się na mnie opierasz.
Trzymaj sobie. Będzie super. Jak tatuś sobie lubi trzymać mikrofonik.
Bo jeżeli Filip ma mikrofon na biurku, to go w ogóle nie słychać.
No właśnie. Jest tu gdzieś z tyłu wyjście? Jesteśmy w laboratorium. Skąd ja mam tu kartę za darmo?
Pewnie buchnąłeś z Allegro komuś.
A no pewnie.
Ze Smartem sobie kupiłeś.
Ale... No właśnie, przecież Smart Watch. Mam zainstalowanego w Hitmanie Smart Watcha.
Smart broń chyba.
Chyba nie mogę uciec.
Dawaj tym samolotem.
Nie da się. Muszę wszystkich pokonać. To się będzie dało. Przecież tam są rzeczy elektryczne. Czego tam jest w ogóle pusto? To powinny być rzeczy jakieś. A pusto.
Ja ci powiem, bo przyjechał jakiś kierowca busika i mu załadowali. I poleciał do Paryża z tym, żeby Hitman miał tam.
A tu jest kamera, która nie działa.
No to...
Nie wiem.
Zobacz, jaka woda. Wejdź sobie pokąpać się. Piękna jest.
Nie mogę wchodzić do tego miejsca, ale mnie to nie interesuje. Dobra, jednak mnie interesuje. Wracam się.
No dawaj płyń, czy nie możesz?
Nie da się, bo Hitman jest słaby. Dzień dobry, proszę pana.
Dzień dobry. Ja jestem z Kobry, a pan jest z Okuńczy, gdzie świat się kończy.
Jak stąd wyjść? Oni są normalni? Przywiec?
No, wydaje mi się, że tędy gdzieś dojdziesz.
Dojdę, dojdę.
O kurde, jaki magazyn.
Już gdzieś jestem.
Weź cement. To nie jest cement.
Okej. To trzeba zabić.
Ciekawe, ile tam ludzi dzisiaj wciśniesz w tą skrzynię.
Mało. I to strasznie pewnie. Mało.
Filip, a która jest w ogóle godzina?
Nie wiem.
Mi się wydaje, że już jest gdzieś w pół do jedenastej w nocy.
A sprawdź, czy komputer jest gorący.
Trochę jest.
Trochę. Trzeba go wyłączyć.
Tak. Te laptopy mają cienkie chłodzenie, nie?
Tak? No. To też mi ten wiatrak jest do dupy.
Jak ty się wyrażasz na kanale?
Przepraszam zaraz.
No.
Nie chciałam tego powiedzieć. Chciałam powiedzieć, że ten wiatrak to normalnie.
Jest do kitu.
No właśnie. Chcę wyprawiać super bombę. Bomba, ale super, że wybrała tą bombę, żeby to wysadzić.
Zdetonuj.
Czekaj, schował się.
Teraz buchnij.
Teraz nie puszczam właściwie.
Chciałem zobaczyć, jak wybuchasz.
Czekaj, nie chcę się zabić.
<laughs>
Nie chcę misji robić od nowa. A ty chcesz?
Nie.
W skrzynce się robię. W skrzynce się nie da. To za 3, 2, 1. Chyba ktoś to usłyszał. <laughs> Wygląda na to. Teraz
A co myślisz, że to teraz wybuchnie, czy już wybuchło?
wybuchło, wybuchło.
Wybuchło, ale nie było widać.
No bo nie było widać, bo się schowałem.
Aha. Do śmietnika wlazłeś?
Bo wcześniej... No. Śmiech.
A to śmietnik na papier, plastik czy na szkło?
Na szkło.
Na szkło.
<laughs> Zabiję się zaraz tu. Żartuję, to jest jakaś torba, jakaś elektryczna. Jak oni mnie zauważyli? Przecież tu się otworzyła, a nie tam.
Nie wiem. To dawaj ładuj ich, a nie wyłączasz misję. Ja bym ich cisnął.
Albo to się Jakby oni już by, jakby wyszedł, to by już... Dopiero po swoje głowie szybko. To by już od razu zginął. Od nowa
Bo spać mi się chce.
Mi się nie chce.
Myślę, że na dzisiaj będzie tego odcinka. Jutro nagramy następny, co? Co się mówi do widzów na do widzenia?
Papa widzowie, jutro się widzimy.
A proszę się o jakiegoś subika, komentarz.
A tak jak wbijecie 100 000 subów, to wiecie co zrobimy?
Nagramy jakiegoś live'a.
Może być.
Jeszcze to tylko 100 łapek w górę.
O.
To nagramy live'a.
No.
Dobra, to papa widzowie.
Tutaj do nich mów.
To papa widzowie.
No, to na dzisiaj będziemy kończyć. Jutro dodamy kolejny odcinek.
Jutro się widzimy.
A na razie siemanko, elo, Filipa kładę spać, bo już jest na niego najwyższa pora.
Nie idę spać.
Yo!
Widzowie, nie idę spać, pamiętajcie.
Idziesz, idziesz.
Ja tylko sobie oglądam na telefonie. To nie idę spać.